Nowym wozem za ponad osiemset tysięcy złotych wyruszają do akcji druhowie z Ochotniczej Straży Pożarnej w Pniewie, a swój poprzedni pojazd przekazali kolegom z Jednaczewa. Gminny Dzień Strażaka rozpoczęła msza w kościele parafialnym w Puchałach. W celebrze wzięło udział kilku kapłanów związanych ze strażakami, a homilię wygłosił ksiądz Radosław Kubeł, twórca grupy ratowniczej Nadzieja, która także statutowo jest jednostką Ochotniczej Straży Pożarnej.
Każdy z nas, moi drodzy, z lękiem się mierzy, bo mamy rozmaite lęki. Jestem pewien, że tak jak tutaj siedzimy, to każdy z nas nawet teraz zastanawia się, czy myśli, czy odczuwa nawet wewnętrzną obawę, czy lęk przed czymś. Stoimy bowiem przed wyzwaniem naszego życia i różne są te lęki. To już jest wewnętrzna sprawa i walka każdego z nas. Wśród tych wielu różnych spraw czy obaw jest jednak taka, która powinna budzić nasz prawdziwy lęk i obawę. Życie bowiem nasze, czego doświadczamy na co dzień, choćby nawet przez waszą posługę, drogie siostry i bracia, posługę ratowniczą, nasze życie bowiem dotyka kiedyś swojego kresu i końca. I budzi się pytanie, a co dalej?
Przed remizą w Pniewie uczestników uroczystości powitał Piotr Kłys, wójt i prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w gminie Łomża.
My, strażacy ochotnicy gminy Łomża, nosząc mundury stuletniej formacji, czujemy ogromną dumę, współtworząc historię organizacji tak bardzo wpisaną w polską niepodległość. Spotykamy się dziś podczas obchodów gminnych Dnia Strażaka. Serdecznie witam zgromadzonych wszystkich tutaj strażaków ochotników gminy Łomża.
W uroczystościach Dnia Strażaka w gminie Łomża samorząd województwa reprezentował wicemarszałek Marek Olbryś, który kilka dni wcześniej został przedstawicielem samorządu regionu w kierownictwie wojewódzkich struktur O S P.
Województwo powinno mieć swojego przedstawiciela we władzach ustawowych, ustawodawczych O S P w naszym województwie. No i tak się stało. Ja jako przedstawiciel samorządu województwa jestem członkiem prezydium Ochotniczych Straży Pożarnej oddział w Białymstoku. No i będę się, do tej pory to robiłem, czyli te sprawy przeciwpożarowe, pożarowe to były pod moją domeną, że tak powiem. Tutaj się nic nie zmieni, nie zmieniło. Poza tym, że województwo będzie miało większe pieniądze z funduszy unijnych, będzie osiemdziesiąt pięć milionów euro na Ochotnicze Straże Pożarne i tutaj trzeba będzie doskonałej współpracy między O S P a samorządem województwa podlaskiego.
I to myślę, że będzie tak spełniało to wymogi formalno-prawne, ale też i takie ambicjonalne naszego województwa, że my chcemy pomagać bardzo dobremu, bardzo dobrym jednostkom Ochotniczych Straży Pożarnych, bo to jest nasza duma i chwała, bo bronią naszego dobra wspólnego.
Poświęcenia obu pojazdów, z których korzystają już jednostki w Pniewie i Jednaczewie, dokonał ksiądz Jan Płoński, proboszcz parafii w Puchałach. Zakup nowego pojazdu dla Pniewa był możliwy dzięki wielkiemu wsparciu Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Resztę dołożyła gmina ze swojego budżetu, a udział finansowy wniósł także Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego.
Wy jako formacja jesteście szczególnie rekordowo, że tak powiem, obdarowani przez mieszkańców zaufaniem. Wynika to przede wszystkim z tego, że jesteście wyjątkowi w skali w zasadzie świata, jeśli chodzi o to, gdyż łączycie pracę zawodową z życiem prywatnym i z bezinteresowną gotowością niesienia pomocy. Fundusze ochrony środowiska, czy to narodowy, czy wojewódzki, wspierały, wspierają i w zasadzie będą wspierać ochotników strażaków, chociażby z tego tytułu, że tych zdarzeń natury środowiskowej jest coraz więcej.
Szczególny moment dla, dla mnie osobiście i dla strażaków Ochotniczej Straży Pożarnej, ale myślę również, że dla okolicznej ludności, ponieważ ten samochód, który naprawdę jest bardzo dobrze wyposażony, zapewnia w sposób naprawdę wysoki bezpieczeństwo lokalnej ludności. Przy tej okazji chciałem podziękować ludziom, ludziom dobrej woli, takim czołowym tutaj panem, który się przyczynił, że ten samochód otrzymaliśmy, jest pan Maciej Wąsik, wiceminister spraw wewnętrznych i administracji. Okazuje się, że nasza jednostka od dłuższego czasu ma szczęście do dobrych ludzi i ci dobrzy ludzie pomagają nam w, w takich sytuacjach. Jest jeszcze wie, wielu ludzi, nazwę ich śmiało, przyjaciółmi Pniewa, ale już nie będę wymieniał z nazwiska i z imienia, ponieważ byłoby to za dużo.
Wiceminister rolnictwa i poseł Lech Antoni Kołakowski podarował strażakom z Pniewa i Jednaczewa hełmy.
Jest to bardzo ważny miesiąc dla straży pożarnych, w szczególności ochotniczych straży pożarnych, gdzie tu na ziemi łomżyńskiej mamy bardzo dużo. Ja chcę życzyć wszystkim strażakom w ich dniu święta, aby ich praca służyła jak najbardziej społeczności lokalnej, aby byli zadowoleni z własnej pracy, która jest Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Służą ojczyźnie, służą małej ojczyźnie, są bardzo potrzebni społeczności lokalnej.
Poseł Jarosław Zieliński przypomniał o rządowych programach modernizacji służb mundurowych, z których najnowszy właśnie się rozpoczyna.
Korzystając z okazji, chcę przede wszystkim bardzo podziękować, bardzo, to bardzo serdecznie i głęboko wszystkim druhnom i druhom za to, że angażują się jako wolontariusze, jako ochotnicy. Przecież to nie jest ich praca zawodowa, oni pracują gdzie indziej, w innych miejscach, zawodach, a swój czas poświęcają właśnie ratowaniu Zdrowia, życia ludzi, mienia, środowiska, dobytku, dobytku ludzkiego, ale także osiągnięć cywilizacji. Dzisiaj pamiętajmy o tym, że Straż Pożarna jest najbardziej wielofunkcyjną ze wszystkich służb. Ona reaguje na wszystko. Można, ja czasem mówiłem w swoich wystąpieniach, że to jest służba od wszystkich nieszczęść, no może od niemal wszystkich nieszczęść i problemów. Nie ma takiej drugiej służby tak wielofunkcyjnej i jest bardzo ofiarna. Rzeczywiście strażacy są solidarni wobec siebie, są ofiarni wobec innych ludzi i to jest wielka wartość, ogromny zasób, polski zasób. Nie ma takiej gminy w Polsce, która by nie miała jednostek, a przynajmniej jednej jednostki O S P, na ogół jest ich więcej. I żaden inny kraj w Europie, ale pewnie i na świecie, nie ma takiego, takiej wartości, takiej, takiego zasobu ludzkiego i sprzętowego, który by w sposób właśnie niezawodowy, ale właśnie ochotniczy, wspierając Państwową Straż Pożarną, służył codziennemu bezpieczeństwu. Bardzo za to wszyscy powinniśmy im być wdzięczni i jesteśmy wdzięczni, co zresztą potwierdzają wszelkie sondaże. Strażacy są na pierwszym miejscu we wszystkich rankingach i to jest zupełnie zrozumiałe.
Po raz pierwszy jako wiceprezes wojewódzkich struktur O S P zaprezentował się senator Marek Adam Komorowski.
To bardzo ważna, odpowiedzialna służba, za co dziękuję. Ona się wpisuje przede wszystkim w służbę całej Straży Pożarnej w Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję za tą służbę, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze. Bezpieczeństwo, które wy niesiecie i staracie się zapobiec wszystkim kataklizmom, wszystkim nieszczęściom, jakie się zdarzają. Ta służba to można powiedzieć Deo et Patrie semper fidelis. Bogu i ojczyźnie zawsze wierni. Wierni, ale wierni nakierunkowani na człowieka. Służba strażacka to służba człowiekowi.
Chciałem podziękować za mszę w naszej intencji, z intencji strażaków księżom. Bardzo piękna msza. Tutaj również chciałem pogratulować, życzyć wszystkiego dobrego z okazji Gminnego Dnia Strażaka i pogratulować panu marszałkowi funkcji w prezydium i panu senatorowi objętego stanowiska zastępcy prezesa. Liczymy na dobrą współpracę i, i wsparcie oczywiście. Jeszcze raz życzę wam wszystkiego dobrego i dziękuję strażacy za waszą służbę.
W gminie Łomża działa osiem jednostek ochotniczych straży pożarnych skupiających dwieście pięćdziesiąt kobiet i mężczyzn. Druhowie z Gaci, Podgórza, Konarzyc i Pniewa są w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym. stu czterdziestu z nich jest gotowych do ruszania na ratunek o każdej porze dnia i nocy. Dysponują trzema samochodami ciężkimi, sześcioma średnimi, czterema lekkimi wraz z odpowiednim wyposażeniem i sprzętem. Ochotnicze straże pożarne to swego rodzaju powołanie do służby w ochronie innych ludzi i pasja, które przekazywane są w gminie Łomża z pokolenia na pokolenie. Strażacy są dumą rodzin i lokalnych społeczności oraz wielkim wsparciem dla gminy.